Woman and the first person of color to direct a Star Wars film.
I am a storyteller and an activist. My body of work over the last twenty years has been uh, guided by my activism, and every single piece of work that I've ever created has a piece of activism in it.
I like to make men uncomfortable. I enjoy making men uncomfortable.
We're in twenty twenty-four now, and I think uh, it's about time that we had a woman uh, come forward uh, to shape the story in a galaxy far.
Cześć, ja jestem Przemek, a w tym materiale powiemy sobie o interesujących wieściach z odległej galaktyki. Film o Rey skasowany, Kathleen Kennedy pod ostrzałem, a Disney wreszcie budzi się z letargu. Simon Kinberg przejmuje stery, by przywrócić Gwiezdne Wojny na właściwe tory. Gotowi na nową nadzieję? Naj- najgorętsza wiadomość w galaktyce. Disney oficjalnie anulował film o Rey. Projekt miał kontynuować historię z trylogii sequeli i opowiadać o Rey Skywalker, znaczy Rey Palpatine, który odbudowuje zakon Jedi, ale reakcje fanów były jednoznaczne. Nikt tego nie chce. Od samego początku Rey była postacią bez historii, bez konfliktu i bez rozwoju. Anulowanie tego filmu to pierwszy sygnał, że Disney wreszcie zaczyna słuchać swoich fanów. Lepiej późno niż wcale. I teraz dochodzimy do osoby, która według wielu fanów stoi za tym wszystkim. Kathleen Kennedy, szefowa Lucasfilm, która przekształciła Gwiezdne Wojny w platformę do wyciskania swojej polityki. Czy to prawdziwy złoczyńca tej historii? Wszystko na to wskazuje. Pani Kennedy często mówiła o potrzebie silnych kobiecych postaci. Oczywiście, bo Leia, Ahsoka czy Padme to pewnie za mało. Kathleen Kennedy forsowała swoje wizje, ignorując fanów, tradycje i zdrowy rozsądek. A efekty? Rey, najbardziej krytykowana postać w historii Gwiezdnych Wojen. Pod jej rządami Lucasfilm stracił wszystko, co czyniło Gwiezdne Wojny wyjątkowymi. Emocje, epickość, szacunek dla tradycji. Fani od lat wołają Fire Kathleen Kennedy. Czy jej czas w Lucasfilm dobiegł końca? Simon Kinberg. Nazwisko, które w Hollywood znają wszyscy. Jeśli ktoś ma naprawić Gwiezdne Wojny, to właśnie on. Jego dorobek to nie tylko filmy, ale prawdziwe lekcje budowania świata i narracji.
Kinberg to mózg stojący za jedną z najlepszych części X-Men, Przeszłość, która nadejdzie. Film, który udowodnił, że można połączyć epickie efekty specjalne, skomplikowaną fabułę i emocjonalne wątki, nie tracąc tempa ani spójności. To także producent i współtwórca Marsjanina, filmu, który pokazał, jak opowiadać historię w minimalistycznym stylu, ale z maksymalnym efektem. Tak to Kinberg pomógł współtworzyć tę perełkę science fiction, która połączyła naukowe realia z niesamowitą opowieścią o przetrwaniu. I wiecie co? Kinberg to nie tylko ktoś, kto rozumie wielkie marki, ale też pasjonat Gwiezdnych Wojen. Był zaangażowany w rozwój serialu Rebelianci, który, który wielu fanów uważa za najlepszą rzecz od czasu starego kanonu. To dzięki niemu ten serial zyskał serce, klimat, którego tak brakowało sequelom. Simon Kinberg ma już wizję swojej trylogii. Podobno ma mieć tytuł Zaginiony Zakon, opowieści o początkach starożytnej republiki, Sithach i pierwotnej mocy, w przeciwieństwie do sequeli. Kinberg nie chce kopiować schematów, on chce opowiedzieć coś nowego, ale z szacunkiem do tradycji. Anulowanie filmu Rey i zapowiedź trylogii Kinberga rozgrzały fanów do czerwoności. Internet eksplodował, memy, komentarze, hasztagi, wszyscy są zgodni. Gwiezdne Wojny wracają na właściwe tory. Kinberg ma trudne zadanie – naprawić to, co Kathleen Kennedy zniszczyła, ale z jego wizją jest nadzieja, że Gwiezdne Wojny znowu będą opowieścią, którą pokochamy. A co poza trylogią? Serial o Sithach, powrót Rogue Squadron, przyszłość wygląda jasno. Film o Rey to już historia. Kathleen Kennedy jest pod ostrzałem, a Simon Kinberg zapowiada nową erę Gwiezdnych Wojen. Czy to będzie odrodzenie galaktyki? Tego dowiemy się wkrótce. Subskrybujcie kanał, komentujcie i przygotujcie się na nową przygodę.